Fani Lookism od dawna zadają sobie to samo pytanie, czy będzie drugi sezon. Pierwszy sezon serialu miał premierę na Netflixie ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Imponująca jakość animacji Studia Mir i adaptacja webtoonowa Park Tae-Joon spotkały się z uznaniem krytyków. Serial szybko zdobył szeroką publiczność, a jego pierwszy sezon pozostawił niezatarte wrażenie. Jednak ten sukces przyniósł ze sobą również ogromne oczekiwania, kontynuację. Kiedy więc ukaże się drugi sezon Lookism? Jak dotąd nie ma oficjalnego ogłoszenia ani ze strony Netflixa, ani Studia Mir. Nie ma jeszcze ostatecznej daty premiery. Nie oznacza to jednak, że nie będzie drugiego sezonu. Oryginalny webtoon oferuje bardzo obszerną treść. Pierwszy sezon obejmował tylko niewielki fragment historii. Oznacza to, że wystarczająca ilość materiału jest już gotowa na nowy sezon. Jeśli produkcja się rozpocznie, oficjalne ogłoszenie może zostać opublikowane wkrótce. Fani intensywnie domagają się drugiego sezonu w mediach społecznościowych. To zainteresowanie może być istotną motywacją dla producentów. Niedawne inwestycje Netflixa w anime również wzmacniają tę możliwość. Krążące za kulisami plotki wskazują, że serial jest w fazie planowania. Na razie pozostaje nam tylko czekać. Jednak oczekiwania są dość wysokie, a nadzieje pozostają wysokie. Bądź pierwszy, gdy pojawi się oficjalna zapowiedź drugiego sezonu Lookism. Bądź na bieżąco, aby być na bieżąco.